Witam Państwa w ósmym odcinku, czyli malowanie auta i zapłata Tejmo za wybitą szybę, bo kurde, on o wszystkim wie. Więc muszę, jak widać po poprzednim odcinku ukradłem maszynę mu, ale no i jeszcze poszedłem ją mnożyć, ale pieniądze w sensie. I wyszło mi to, jak widać. To są zamknięte drzwi. No prawie. No. Ale mi no i pomaluję to Satsumę na kolor, jaki ma teraz, tylko że w ładniejszym stanie jakby. No na razie jest pordzewiałym szrotem. Nie pal świateł oczywiście, bo przecież po co? Co palić światło baterii? Szkoda po pierwsze, dobra. Trzeba... Ile ma motorynka paliwa, bo nie wiem. A, chyba będzie... Dobra, lepiej mi będzie z drugiej strony zobaczyć. Chciał zobaczyć, ile ma. Jeszcze ma. Powinno mi wystarczyć, chociaż i tak wezmę to dla bezpieczeństwa. Włączymy prąd. Wszędzie oprócz tego. No to na razie, panie Klapy. Dobra, zamknij, bo ktoś... Na pewno mój wujek ukradnie wana, albo nie wiem, pójdzie spać w bagażniku czy coś. I pojedziemy teraz za... Nie. No nie. Mogę tak jechać? Bez. Tak, muszę, bo inaczej mnie wsiądzie na motorynkę. Aha.
Mikä tämä on? Tää tunne levoton. Mikä nyt vetää niin kauas galaksiin? Maailma tää taakse nyt jää, lennetään avaruustanssiin.
Motorynka leży. Nie! Nie wystrzelaj mi nawet teraz.
No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuoda tollasen japsiromun tähän mun Juu, ota toi mun ferkku aina, mut hei muista siinä pikkasen enemmän niinku sitä polleen kuin tossa sun rakkineessa.
No. Malowanie. I teraz... No.
Sit oo sit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa.
Na razie.
Osaat sä automaatilla muuten ajaa?
To będziemy czynić. No dobra, to jadę. Co? Będzie, raczej nie będzie wyglądać. Mi się wydaje, że właśnie może być... Nie wiem, jak to będzie... O kurde, nie wziąłem kasku. No to nie wiem, trzeba będzie jechać powoli dosyć. Dobra, jednak pojadę tym, bo ja po prostu nie chcę umrzeć. Mogę to tu wpakować i do tyłu jakoś, czy coś? Z tym się da wybić szyb? Chyba się da. Dobra, nieważne, będę miał w oponę w kole. Halo, no i nie. Idź do tyłu. Idź do... Znaczy, ja dosyć dużo wiem. I podobno na przykład, jak to auto będzie takie daily, czyli tam ten sorbet, chyba tak to tak naprawdę się tak nazywa, on ma być
Maailma tää taakse nyt jää, lennetään avaruustanssiin. Tunnetko sen poltteen kosmoksen? Meitä odotetaan uuteen maailmaan. Tanssitaan, rakastutaan, lennetään. Tanssitaan, rakastutaan, lennetään. Maailma tää taakse nyt jää, lennetään avaruustanssiin. Maailma tää taakse nyt jää, lennetään avaruustanssiin.
Pss, Holić auto mechanika. Cześć!
Katos päivä. No mit?
Vitun mulkku.
Haista vittu.
To ile ja wziąłem?
Voi voi, tuossa meinaa pillaan tuo majo. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
Nie cierpię mechanika w tej grze. No, panie Shibis, ja to tylko tak w skrócie ci powiem, co się działo w ostatnich dwóch odcinkach. Wydaje ci się, bo pewnie nie no, mikrofon i mam jakby inaczej teraz, w innym miejscu. No, ja...
Oi meidän likakaivo olisi ihan täyttä seks.
No nie, w mieście.
Vitun dorka.
W ogóle nie ma tu nic podłączone. Ach, tak. No właśnie, tak. Jak zabijesz go w My Winter Car, znaczy w My Summer Car, jak kradnięciem walizki, to on po prostu nie żyje w następnej grze. Tak to działa, czy coś. Jest to ciekawe. No ja pewnie wgram ten save z sezonu drugiego, bo pierwszego nie mam. <laughs> Już usunąłem ten save, a w sumie to nie byłby głupi pomysł, bo tam miałem najwięcej pieniędzy, ale nie miałem skończone gry. Czyli nie, faktycznie to nie. Ale fajne, fajnie by było. Z sezonu drugiego tylko skończyłem grę na razie, więc. No, ale jesteśmy w domu. Czyli co ja muszę teraz zrobić?
Właśnie myślę. Pewnie jaka zrobić. A, no może być tak. W sumie fakt. Co teraz robić? Bo auta nie mam. Oj, nie strzelaj we mnie, motorynko. Zrób paczki. Właśnie miałem. Bym sobie odpoczął chyba. Dużo robiłem ostatnio. Jestem bankrut. A, jedną rzecz mogę zrobić. Pobiec sobie do <laughs> 5.
Summer. My summer. My summer. My summer. My summer. My summer.
Summer. I summer.
O, dobra, już się wszystko zgadza. Dobra, zapomniałem nagrywanie. Zapomniałem odpauzować nagrania. Tak, zapłacił nam, jak widać. No i nie wiem, co mam więcej powiedzieć. No. Zapłacił. Ja tego nie.
Summer. I summer. I summer. I summer. I summer. I summer. I summer.
On mi włączyli? Dobra, tak. Dobra, nie moje auto, mogę. Nie no, żartuję, nie będę jechał tym gruzem. Więcej paliwa zużyję niż dojazd do sklepu. Stoi z powrotem Satsumy. Mamy problem. Chyba gra się zepsuła. Witam ponownie, panie Klapek. Chyba gra się zepsuła. Nie mam prądu, a zapłaciłem. Czy nic nie ma przynajmniej. Więc czemu? No słyszycie? Nie ma nic. Aha, wrócił, dobra, nieważne. Już jest. Przez chwilę nie działało, okej. Nieważne. Dobra, ja muszę coś się napić. Teraz chce mi się pić w prawdziwym życiu. Ale nie bardzo mi się chce pić, także nie umrę, spokojnie.
Dobra, pauza. Bo tak będzie lepiej. Nie odpauzowałem jej, dobra. Zapisuję. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.